Pan premier Janusz Piechociński. Panie premierze, czy możemy podsumować pierwszy kwartał w gospodarce? Jak to wypada? Bardzo czarno?
Możemy, tylko pytanie brzmi, czy w Polsce, czy w Europie, czy na świecie.
W Polsce.
Bo każdy ten, no tak, tylko nie zapominajmy o tym, że jesteśmy coraz bardziej zinternacjonalizowaną gospodarką.
Zaczynamy od Polski.
Jesteśmy tą szóstą, siódmą gospodarką w Europie, 20. w Unii Europejskiej, 20., 22. w świecie. Gospodarkę, która na tle innych gospodarek wygląda pozornie dobrze, no bo jest kawałek eksportu, jest kawałek wzrostu gospodarczego po bardzo trudnych kwartałach poprzedniego roku, jest imponujący wzrost, jeśli chodzi o eksport na tle konkurencji, bo pamiętajmy, że po drodze był Brexit i cieszymy się z tego, że nasz eksport do Wielkiej Brytanii jest dobry, ale wielu obserwatorów czy komentatorów zapomina, że oto 1 lipca coś się wydarzy w nowych relacjach i na przykład polska żywność będzie miała na te rynki trudniej. Cieszymy się na pewno z tego, że udał się, a to nie zawsze jest przecież pochodna nas, działań Polaków, naszych służb czy rządów, złożyć wniosek do międzynarodowej organizacji z bardzo pozytywną informacją, że wygasiliśmy ptasią grypę, bo przez 3 ostatnie miesiące nie było żadnego ogniska w hodowli. I tak możemy mnożyć. Oczywiście cieszy to, że wreszcie pierwsze pieniądze unijne przyszły. Szkoda, że te 2-3 lata za późno. Na pewno trzeba się smucić tym, że w tej chwili w trybie na wczoraj rząd, poszczególne ministerstwa, za chwilę samorząd będą cięły, zmieniały KPO po to, żeby te pieniądze wykorzystać, bo w tym obecnej sytuacji, wobec tych napiętych terminów, no okazuje się, że z tych tak cennych, o których z taką dumą także były premier Morawiecki mówił, miliardów euro, 50-60% jak wykorzystamy, to może być dobrze.
Mało czasu mamy na wykorzystanie.
No więc to jest także kwestia bardzo zaskakujących informacji, bo na koniec zeszłego roku, czy w kwartale przed wyborami 15 października byliśmy karmieni informacjami o świetnej kondycji wszystkich spółek energetycznych, po czym przychodzi korekta bilansów, korekta sprawozdań finansowych za zeszły rok i o czym informują stare, nowe zarządy? No, że jest nie tylko problem z brakiem zysku Narodowego Banku Polskiego, co spowoduje, że do budżetu nie wpłynie ładnych parę miliardów złotych do tegorocznego budżetu, ale wszystkie liczące się grupy energetyczne podjęły decyzję o różnego rodzaju odpisach, gwarancjach, zabezpieczeniach. Mamy ten wstyd, który będzie miał w mojej ocenie nie tylko konsekwencje polityczne, czyli wyprowadzenie z Polski, bo tak to trzeba nazwać, bo przecież Orlen jest spółką giełdową podwyższonego zaufania, największym koncernem Europy Środkowo-Wschodniej w zakresie paliw. No i słyszymy, że ten Orlen przez spółkę z niepewnym jej prezesem powołanym w roku 2020 utracił 1,5 miliarda pieniędzy poszło, a paliw nie ma, a teraz wychodzą pikantne szczegóły, że to miała być wenezuelska, a może jeszcze inna.
No właśnie.
No w każdym razie masę tego typu informacji, co iskrzy w polityce, bo przecież kończymy ten serial pod tytułem Wybory. Przed nami wybory europejskie, jesteśmy na etapie finalnych prac.
No czyli jeszcze nie kończymy serialu.
No nie, ale to dodaje pikanterii, to odrywa uwagę. Jest ekscytacja wielu ludzi wokół CPK, budować, nie budować. Przenosi się to w takie wyzwania typu natury cywilizacyjnej. Janusz, a dlaczego ty zadajesz trudne pytania, jak realizować ten CPK, czy aby na pewno wszystkie narysowane na papierze szprychy kolejowe mają sens i tak dalej. Czyżbyś był onucą interesów Niemiec, niemieckiego lotniska Berlin-Brandenburg, no i jeszcze Merkel. Więc jeżeli do tego sprowadzimy, a zapominamy o tym, że szpitale powiatowe potwierdziły, że mają ponad 7 miliardów straty za zeszły rok, jeśli zapomnimy, że wszystkie szpitale w Polsce, a tutaj te szacunki budzą zgrozę, to jest 22 miliardy. Jeśli popatrzymy, że przypominam, w roku 2016 mówiliśmy o czasach 2,8, 2,15, że była to pułapka średniego rozwoju, a wtedy na inwestycje w PKB wydawaliśmy 20,5% na przykład w roku 2015, po czym przyszły tak dramatyczne chude lata, że tego było nawet i 16,8. A teraz gdzieś balansujemy w granicach 17, przy czym znaczna część tych inwestycji, szczególnie kapitału zagranicznego, to są magazyny, to są hotele, to są biura, a tak, no niezbyt poważnie.
Czyli niezbyt poważne inwestycje.
A teraz pojawiają się sygnały takie, że oto w ciągu stycznia i lutego z najsilniejszego w Polsce ośrodka obsługi firm globalnych wywiało z Polski do Indii, a za chwilę będą wywiejać do Azji Centralnej ponad 1000 etatów pracujących tam ludzi z angielskim, z dobrą znajomością komputera, którzy rozliczają potrzeby informatyczne firm globalnych.
Dobrze wykształconych.
Jeśli słyszymy, że w województwie zachodniopomorskim jest spora grupa firm, które zgłosiły zwolnienia grupowe, jeśli słyszymy, że Azoty, które 2-3 lata temu szczyciły się w okresie rosnących cen światowych gazów, także w związku z konfliktami, napięciami wynikającymi z wojny Rosji na Ukrainie, mają już nie 1,5 miliarda zysku, ale mają łącznie 9-10 miliardów straty, no to powiem tak, współczuję ludziom, którzy przejęli ten bagaż. Współczuję nam wszystkim, że zamiast mówić o rozwoju, koncentrować się na tym, co lepiej robić niż dotąd, w jaki sposób nie dociążać przedsiębiorczości, która w wyniku braku procesów inwestycyjnych, braku modernizacji aparatu, zwiększania intensywności, racjonalności, podnoszenia wydajności pracy, no my tracimy konkurencyjność. Cieszyliśmy się na koniec zeszłego roku, że oto w ostatnim kwartale istotnie spadł import, to zapomnieliśmy o tym, że nie tylko na kierunku chińskim 30 parę procent tego importu to jest import zaopatrzeniowy, a ten spadek importu do końca zeszłego roku brał się z tego, że firmy miały pełne magazyny, choćby w takich sektorach jak meble, choćby w takich sektorach jak gospodarstwo, technika AGD, telewizory, w takich kwestiach związanych z drzwiami i oknami, gdzie jesteśmy liderami tego rynku europejskiego. Największy producent, największy rynek. W związku z tym to wszystko pokazuje, jak złożona jest sytuacja. Do tego dajmy wprost i powiedzmy to wyraźnie, Polska wyszła na liczące się jako kraj nieuczestniczący w wojnie 4% wydatków za chwilę będziemy mieli w tym roku na szeroko pojętą obronność. To są te nie tylko intensywne zakupy, ale także wzrost kosztów tego, co nazywamy szeroko pojętym bezpieczeństwem. No wystarczy sobie powiedzieć nie tylko ile kosztowała płot na granicy z Białorusią, ale ile kosztuje miesięcznie utrzymanie tam odpowiednich sił i środków i ile kosztuje nas, Polaków, nasz polską gospodarkę, nasz sektor transportowy, to, że w wyniku napięć między Polską a Rosją, Polską i Białorusią, utrudnień w handlu z Chinami czy Azją Centralną, gwałtownie spadają nam dochody z granic. No wystarczy jeszcze przypomnieć, że w pierwszym kwartale, i to jest sygnał do poważnego myślenia nie tylko o gospodarce krajowej, ale naszym miejscu w świecie, o 10% do polskich portów Gdańsk-Gdynia, liderów w końcu w kontenerach na Morzu Bałtyckim, dopłynęło o 10% statków mniej niż w analogicznym okresie roku poprzedniego. No i teraz popatrzmy, to będąc na zewnętrznej granicy Unii, my mamy dodatkowy wsad Polski w cło europejskie. I on stanowiło w roku 2019, to było ponad 100 miliardów złotych, które my mieliśmy z granic. Jak do tego dołożymy to, że jesteśmy potęgą i mamy nadwyżkę w usługach w międzynarodowym transporcie drogowym, no i teraz popatrzymy, co się wydarzyło w wyniku odsłonięcia granicy wschodniej, decyzji związanych ze wsparciem na Ukrainę, narażeniem się w niektórych działach, nie tylko w rolnictwie, ale także w transporcie samochodowym, na konkurencję tańszego przyjaciela, rywala, bo tak to trzeba określić wobec tych wyzwań. No i co najgorsze, moja ocena jest taka, że mamy do do czynienia z załamaniem się wydolności aparatu państwowego. A więc ten świat urzędniczy, nie tylko w tych obszarach poszukiwania wysoko wykwalifikowanych kadr dla polskiego przemysłu, związanych choćby z konsekwencjami afery wizowej, ale takiego codziennego wydawania, tempa wydawania decyzji, informowania, kiedy reagujemy na wnioski deweloperów czy ludzi, którzy budują swój dom, bardzo dużych opóźnień w decyzjach administracyjnych, bardzo dużych opóźnień w decyzjach, w pozwoleniach na budowę. To wszystko się...
Czyli to codzienne życie, które powinno się toczyć dużo szybciej.
Tak, codzienne życie to oczywiście jak ktoś tam lubi bardzo i jest zafascynowany tym, jaką odpowiedź ma obecny premier na odpowiedź byłego premiera, plus jeszcze dochodzą i słusznie pierwsze sygnały porażające o audycie, no bo oczywiście można się z tego sobie kpić, dlaczego prezes największej w Europie Środkowo-Wschodniej firmy w sektorze energetycznym stosował botoks na złotą kartę w tej firmie, czy poprawiał sobie zęby. Pożartować sobie można, ale przypomnę, że jak ktoś w stanie wskazującym na spożycie włamie się do sklepu i weźmie te kilka towarów i zniszczy za 5-6 tysięcy, to siedzi przez półtora roku, zanim sąd wyda mu stosowny wyrok. Więc jest naprawdę bardzo dużo takich niekorzystnych sygnałów. To się przeradza na to, że był taki moment, kiedy przyszły bardzo dobre informacje, potwierdziły to wizyty von der Leyen czy polskich ministrów w Brukseli, że oto pierwsze 20 parę miliardów za chwilę przyjdzie do Polski, będzie rozliczane, że pojawił się optymizm. Ale kiedy my badamy, szczególnie w małych i średnich firmach kapitału polskiego, kapitału rodzinnego, te odniesienia, to oni sygnalizują, już nie dajemy sobie rady z obsługiwaniem starych zobowiązań. Mamy gigantyczne problemy, bo spadają marże w naszym handlu, wolumen.
Czyli upadną te firmy?
W związku z tym rośnie liczba firm, które wchodzą w restrukturyzację, rośnie niestety firm, które upadają i wystarczy przelecieć nasze statystyki Krajowego Rejestru Długów, żeby zobaczyć, na ile jest poważna sytuacja, szczególnie firm kapitału polskiego. Jeszcze do tego dochodzi to, że mamy niesamowite przyspieszenie światowe, także w tych wojnach technologicznych, nie tylko na osi Stany, Chiny, kolejne dyskusje także w Unii Europejskiej, jakich produktów z Azji nie wolno wpuszczać. I tu już nie tylko mówimy o fotowoltaice, nie tylko mówimy o ładowarkach, nie tylko mówimy o wielkich wiatrakach dla morskiej czy lądowej, ale zaczynamy tworzyć dodatkowe napięcia z wzajemnością. No wystarczy choćby prześledzić pikantne szczegóły ostatniej wizyty Blinkena w Szanghaju, żeby zrozumieć, jak między pierwszą i drugą gospodarką świata i największą fabryką świata Chinami, a Stanami Zjednoczonymi i G7, co się dzieje. Jak do tego dodamy to, że olbrzymia kilkanaście czy kilkadziesiąt wręcz krajów świata, nazwijmy to południa, chce się zapisać do BRICS-u, jak Wietnam, który jest przecież, ma dzisiaj najlepsze historycznie od lat 70. relacje ze Stanami Zjednoczonymi, a równolegle zgłasza się do BRICS-u, w jakiej kondycji jest gospodarka indyjska, jakie płyną sygnały o poważnych wyzwaniach gospodarki chińskiej. Uspokajamy się tym 5,2 jej rozwoju, ale wiemy z tych wizyt także, które my robimy w Izbie Polska-Azja i obsługujemy, że no jest pełna determinacja. Słuchajcie, to nie chodzi tylko o wskaźnik, ale to, co charakteryzuje dzisiejszą światową gospodarkę i relacje międzynarodowe, jest przede wszystkim wielka niepewność. Wystarczy sobie przypomnieć o konsekwencje pozornie mali Huti, zaatakowali tu i tam na Morzu Czerwonym. To doprowadziło do totalnej dezorientacji w handlu międzynarodowym. Nagle okazało się, że trwa w dalszym ciągu problem kanału panamskiego w związku z brakiem opadów w Panamie. Nagle okazało się, że oceany mają najwyższy w historii poziom temperatury. Nagle okazało się, że nieznani sprawcy związani z radykalnymi ruchami pocięli światłowody między Europą, nie tylko na Morzu Czerwonym, ale także przy zachodnim wybrzeżu Afryki, odcinając wiele krajów zachodniej Afryki od internetu europejskiego. Jak do tego dodamy to, że przed wyjazdem Blinkena do Szanghaju, a później Pekinu, Stany Zjednoczone powiedziały wyraźnie TikTokowi chińskiemu: albo się wynosicie, albo się sprzedajecie. No to szósta, siódma gospodarka europejska, Unia Europejska 520 milionów kupujących, która nie jest w najlepszej koniunkturze gospodarczej, w tym także polska gospodarka, stoi przed nowymi wyzwaniami. Jak mam się do tego odnieść? I mówię to choćby w kontekście zapowiadanej wizyty prezydenta Dudy w czerwcu w Chinach, bo wydaje się, nad tym pracujemy w Izbie Azja już od kilku ładnych lat, że jesteśmy bliżej niż dalej do tego, aby wprowadzić regionalizację miejsc produkcji nie tylko wołowiny czy borówki niebieskiej, bo w relacjach z Chinami nie używamy słowa amerykańskiej. Pikantne, ale myślę, że pokazuje, w którym miejscu jest, w którym momencie jest, tylko mówimy także o świnince, a wiemy o tym, że ten sektor w Polsce przechodzi określone problemy, nie tylko z punktu widzenia takiego, że od kilku lat mamy w produkcji handlu i przerobu mięsa wieprzowego duży deficyt i zarabiamy tylko dlatego, że sprzedajemy już finalne produkty.
Tak, istotne, <laughs> tak.
Dlaczego o tym mówię, kiedy pani pyta, no dobrze, czy możemy się cieszyć z tego pierwszego kwartału? Pokazuje, jak
No okazuje się, że nie, czarno to widzę.
zaskakujące są te rzeczy, żeby zapracować na te 2,5, a niektóre diagnozy dla Polski, prognozy mówią o tym o 3,5, no to przypomnę, że co miesiąc Światowy Bank albo Światowy Międzynarodowy Fundusz Walutowy, co sygnalizują? Spadek koniunktury o 0,1 co miesiąc.
Co miesiąc.
Tak, no więc jeżeli z tych krajów Azji, jeżeli z innych krajów, jeśli z gospodarki niemieckiej, naszego największego partnera, gdzie mamy te 27 z kawałkiem procenta wymiany handlowej, na razie jeszcze z nadwyżką płyną poważne sygnały, tym bardziej nasza polityka, nasz dialog, nasze życie publiczne, nasz sposób komunikowania się ze światem powinien być wyjątkowo poważny, nie tylko w kontekście wypracowania wspólnych stanowisk w zakresie bezpieczeństwa, no bo jeśli dopiero teraz, kiedy importujemy 27% potrzebnego nam uzbrojenia, w tych podpisanych 120 umowach 34 to są Stany Zjednoczone, 29 to jest Korea.
I to się tak zbiera, zbiera.
Dopiero teraz z Koreą wyjazdy wiceministrów mówią wyraźnie, no przyjaciele z Korei, my od was kupujemy tak dużo, to może byśmy tutaj uruchomili proces offsetowy, może byśmy rozpoczęli głęboki montaż, może pracę w zakresie techniki sprzętu wojskowego czy techniki sprzętu dającego bezpieczeństwo, ale pierwszy raz zaczynamy mówić, no słuchajcie, jesteście wielkim importerem żywności, dlaczego nie importujecie z Polski więcej? Albo przede wszystkim, dlaczego nie importujecie tego kurczaka, tym bardziej, że przecież ogłosiliśmy, że nie mamy już ptasiej grypy. Dlaczego to jest tak ważne? No, dlatego, że polski drób, polskie mięso ma w dalszym ciągu i tak powinno być i pilnujmy tego od rolnika aż do eksportera, ma dobre opinie. No a w Stanach Zjednoczonych największy producent jaj wymordował ostatnio, bo tym się to kończy, kiedy weszła ptasia grypa, 2 miliony niosek. W związku proszę zwrócić uwagę, że to nie tylko polityka determinuje określone działania, tak? Właśnie incydenty z zakresu ekologii, incydenty z zakresu zdrowia, czegoś tam jeszcze. Wszyscy są pod wrażeniem tego 60 czy 70-letniego Holendra, który przez ileś tam miesięcy stale i kolejne mutacje, a na koniec zmarł. No i ludzie, którzy stoją na czele dyskusji publicznej w zakresie tam szczepień, nie tylko na COVID, z łatwością tam sobie drwią i tak dalej, ale to pokazuje, jak się skomplikował nasz świat, jak trzeba patrzeć na te procesy także w gospodarce w nowy sposób. No i jeszcze, co ważne, no, nie tylko koncentrujmy się na produktach, w których już wyrobiliśmy sobie markę, mamy przewagi konkurencyjne, ale po pierwsze pilnujmy, że tego nie było.
No właśnie, jaki to jest nowy sposób, panie premierze?
Otóż przypomnę, jak to było choćby w styczniu, tak? Nagle pojawia się bardzo pozytywna informacja w połowie stycznia, że średnia pensja w firmach powyżej od 9 w górę zatrudnienia skoczyła na 7800. Jaka radość, proszę bardzo. Na początek wiążemy to z podwyżką pensji minimalnej. Przypomnę, szacuje się, że w Polsce 3 miliony 700 ludzi zarabia pensję minimalną w sektorze przedsiębiorstw, tak? No po czym się okazuje, że to był miesiąc wypłaty czternastki górniczej. Później się okazuje, że nie wydobywamy już 52 miliony ton, tylko wydobyliśmy w zeszłym roku 48,2. Statystyczny górnik w roku 2015, polski górnik, wydobywał 1260 ton rocznie. Taki szacunek. Za zeszły rok statystyczny górnik nie wydobywa w Polsce 600. Nagle okazuje się, że nasz węgiel jest już na tyle drogi, że w zeszłym roku sprowadziliśmy do Polski po sprowadzeniu w poprzednim, w roku 2022 22 milionów ton, 18,6 miliona ton. A teraz najlepsza polska kopalnia Bogdanka, gdzie jest najwyższa efektywność wydobycia i przygotowywania węgla dla energetyki czy dla ciepłownictwa, już dzisiaj podjęła decyzję, że nie wydobędzie 9 milionów, a 7, bo nie ma co z tym węglem zrobić.
No właśnie, teraz się zaczął problem nadwyżek węgla.
A jednocześnie górnicy mówią, no zaraz, rosną koszty, bardzo dobry wynik w marcu inflacji 2%, najniższy od 5 lat, ale jednocześnie już wiemy, że te działania osłonowe się odchodzą w niepamięć, bo kiedyś na to trzeba było, no to ci sami górnicy mówią, no ale podnieście nam pensję.
Kończą się, tak.
Ci sami energetycy mówią nam, podnieście nam pensję. Pracownicy handlu mówią, podnieście nam pensję. Rolnicy sygnalizują, że nigdy poza, bo w zeszłym roku tylko burak cukrowy z produkcji roślinnej okazał się jako tako dochodowy dla podnieśli nam ceny skupu i tak dalej, i tak dalej.
Czyli podnieście nam ceny skupu.
No dobrze, a gdzie są ci, którzy nie mogą powiedzieć, bo nawet po waloryzacji bardzo istotnej, bo mieliśmy wysoką inflację emerytur, rent, czy nawet o istotnym podniesieniu, jak nigdy dotąd wysoko, dwukrotnie w tym roku przecież planujemy pensji minimalnej. A gdzie są na koniec ci przedsiębiorcy, którzy zatrudniają i muszą tam pod koniec miesiąca obsłużyć 463 czy 5 pracowników i zapewnić przy tych rosnących kosztach, przy spadających marżach, przy rosnących zapasach w magazynie, zapewnić to, że nie tylko na ZUS będą odprowadzone, ale ludzie zarobią. W związku z tym pokazuje, że nie czuję w naszych także relacjach politycznych, publicznych, dyskusji tej powagi sytuacji, takiego wszystkie ręce na pokład, szukania rozwiązań. Jest takie oczekiwanie, że nam się należy, że ktoś to powinien nam zapewnić i tak dalej, a od czasu do czasu, parę razy już o tym mówiłem, z pokolenia Z słyszę apel. Panie Januszu, czy nie martwi pana fakt, że w Polsce ustała poważna dyskusja o czterodniowym tygodniu pracy?
Kiedy w innych krajach rośnie to na potęgę, po czym okazuje się, że w tych innych krajach jest inna wydajność pracy, ba, ludzie pracują dłużej, są późniejsze okresy przechodzenia na emeryturę i nie ma tak głębokiego spadku demograficznego, bo przypomnę, jadę do tego Uzbekistanu, bardzo młode społeczeństwo, 10 lat temu oni mieli 34 miliony, na koniec zeszłego roku 38,6. Przybywa rocznie Uzbeków 700 tysięcy, mediana wieku obywatela wynosi 27,1, w Polsce 40. No to już nie patrzę na te skrajnie strategiczne i straszne wyzwania, kto utrzyma w Polsce kilka milionów emerytów, skoro gwałtownie zmniejszy nam się liczba ludzi w wieku produkcyjnych, a w kolejce po emerytury ustawi się już nie tylko pokolenie urodzonych, tak jak ja w 1960 roku, tylko ustawią się już pierwsze roczniki po 70 roku.
Później urodzeni.
W związku z tym pokazuje bardzo wyraźnie, że na iluś poziomach, także naszej obywatelskiej rozmowy o Polsce, polskiej gospodarce, polskich kosztach, tym, co jest możliwe, tym, co jest niemożliwe, no warto się też zastanowić, żeby popatrzeć. Stąd te nowe myślenie, no bo jeśli będziemy przeprowadzać tylko dyskusję wokół ławeczek niepodległości, słynnej stępki promowej, czy gdzie są papiery na finansowe, na rozliczenie promocji CPK, bo ponoć zaginęły, to mimo że to są ważne sprawy i tu powinna być sterylna jakość w zakresie rozliczenia i bez względu na to, z której partii, czy z jakiego obozu ideowego pochodzi złodziej, czy człowiek, który doprowadził do złych decyzji, nieodpowiedzialnych decyzji, niekompetentnych decyzji ze stratą, to powinni być rozliczeni, tak? Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, czy budujemy takie poczucie wspólnoty, bo ta koniunktura, którą mieliśmy choćby w relacjach międzynarodowych polskich po 1989 roku, skończyła się w roku 2014, umowna data, Putin zajmuje Krym i od tego nasz świat się zmienia, później jest już pełnoskalowa wojna na Ukrainie, a teraz popatrzmy w ilu miejscach w świecie, nie tylko w rallach, nie tylko w relacjach świata arabskiego z Izraelem dochodzi do tych gigantycznych wyzwań, z którymi nasz świat, nasza dyplomacja, nasza polityka międzynarodowa zupełnie sobie nie radzi. Gdzie jest miejsce tutaj na nasze działanie? Choćby w kontekście tego, że 1 stycznia przyszłego roku po prezydencji Danii rozpoczyna się polska prezydencja. No mamy kampanię już wyborczą europejską. Sprowadza się do tego, kto ucieka przed prokuraturą i sądami w Polsce, albo który polityk, który się zużył w kraju, ucieknie, bo tam jest 5 lat, 34 tysiące płaca i lepsze warunki socjalne, a tutaj się trzeba mordować i pracować.
Właśnie.
No to po co? Ale już bardziej poważnie analizując, mamy gigantyczną okazję, żeby w imieniu Polski w ciągu tych 6 miesięcy wnieść do debaty Specyfikę Europy Środkowo-Wschodniej, jakieś pomysły, jakieś strategie, jakieś nowe rozwiązania, nie tylko w konsekwencji tego, że przypomnimy, kto był autorem Zielonego Ładu, kto był ministrem rolnictwa, czyli komisarzem do spraw rolnictwa i jak zachwalał dzisiaj, jak tępi Zielony Ład, tak jakby wyzwań klimatycznych już zupełnie nie było i nie mamy się czym martwić, że jesteśmy krajem, gdzie jest jedna z najgorszych jakość powietrza, którą my oddychamy i oddychać będą nasze dzieci i nasi znajomi. W końcu, i to jest jakby sygnał, skoro tak spadły opłaty za CO2, dlaczego mamy taki problem z cenami energii? Jak tak potaniał 3 razy w stosunku do pikowych w związku z konfliktem Rosja, Unia Europejska, sankcjami gaz, to dlaczego nie czujemy tego w cenie za ciepło? To znaczy gdzie?
Wprost przeciwnie teraz.
To znaczy ile wprowadzaliśmy rosnących kosztów? Jak zmniejszyła się wydajność? Jak zmniejszyła się efektywność? Skoro surowce wracają niżej, nagle okazuje się, że tak jak w górnictwie wydobycie tony polskiego węgla jest 3 razy droższe niż było 3 lata temu, no to przepraszam bardzo, dlaczego nie koncentrujemy się na wzroście efektywności, racjonalności, nie tylko, a sprowadzamy to wszystko do jednego, która grupa społeczna musi być beneficjentem tych wszystkich zmian, no bo gwarantuje nam ideowość, patriotyzm w strzeżeniu polskich interesów. Dlaczego o tym mówię? No bo wystarczy popatrzeć, że spada nam liczba finalnie montowanych aut, że rośnie znaczenie także na polskim rynku samochodów elektrycznych i przypomnę, że klasyczny samochód spalinowy ma około 30 tysięcy części, detali, podzespołów, elektryczny dużo, dużo mniej. No i przypomnę, że efektem Polska jest numerem 1 w produkcji części komponentów do samochodów spalinowych, osobowych w Unii Europejskiej. Pracujemy bardzo często na rzecz finalnych montowni na Węgrzech, w Czechach czy Słowacji, nie tylko w Polsce. A co będzie, jeśli umocni się ta pozycja samochodów elektrycznych w automotosektorze w Europie? Ile zakładów nie zdąży się przestawić na to, żeby produkować części, podzespoły już dla nietradycyjnych, ale <clears throat> elektrycznych czy hybrydowych samochodów. Więc ten wyścig o to, gdzie wygasają stare przemysły, gdzie modernizują się stare przemysły, a gdzie tworzą się nowe przemysły, trwa. No i wystarczy popatrzeć na to, że Polsce potrzeba około 20 milionów ton wyrobów stalowych, kiedy funkcjonuje normalne inwestycje, gospodarka się rozwija, a już produkujemy w oparciu o polskie zakłady metalowe tylko 7 milionów. To 13 będziemy sprowadzać?
W związku z tym pokazuje po prostu, że no właśnie, bo czasami przekazuje się informacje poprzez zadanie nie tylko sobie, ale i innym pytań.
Mnóstwo pytań zostaje. Bez odpowiedzi, <laughs> jak na razie.
Także zapraszam do zadawania pytań i szukania odpowiedzi także w naszym miejscu pracy, co zrobić, żeby nasze miejsce pracy było bezpieczniejsze, także z punktu widzenia wyzwań, no bo jak popatrzymy, jak zmieni nasz świat sztuczna inteligencja albo ile redukcji zatrudnienia, no Tesla teraz zwalnia w skali świata 10 tysięcy pracowników. Gigant przewozów morskich Maersk zwolni 10% pracowników, tak, ze 110 tysięcy. O takich skalach mówimy. W związku z tym na razie to nas omina, ale choćby przykład Olsztyna, gdzie francuski inwestor ogranicza jeden rodzaj produkcji opon, to co wydarzyło się w Koszalinie, kiedy wyprowadził się szwedzki inwestor z produkcją samochodów ciężarowych, powinno być dla nas poważnym ostrzeżeniem, że nic nie jest dane na zawsze, bo był taki kraj, który był dla nas wzorcowym modelem, mówimy o Irlandii, który nie tworzył Unii Europejskiej od razu, tylko dołączył później, który bardzo dobrze wykorzystał to, że otworzył się na inwestycje, przyciągnął także w branży usług wiele firm, potworzył specjalne strefy ekonomiczne, a później wraz z wzrostem kosztów okazało się, że wielu inwestorów uciekło do otwartej na inwestycje zagraniczne Europy Środkowo-Wschodniej. Dzisiaj trzeba patrzeć na to, że znaczna część inwestorów twierdzi, że w Polsce koszty tworzenia nowych miejsc pracy gwałtownie wzrosły i myśli o Rumunii, myśli o Serbii, myśli o Bułgarii, a nawet zaczyna na poważnie myśleć o Azji Centralnej.
Bardzo dziękuję, panie premierze. I niewesoło to wszystko wygląda, ale mam nadzieję, że jak będziemy sobie zadawać pytania, pytania, pytania i szukać odpowiedzi, to może rozwiązania będą dobre.
Ale wszystko, co jak pochylimy się nad tym i nauczymy wspólnie pracować i przede wszystkim nie będziemy tworzyć nowych problemów, tylko problemy rozwiązywać, to musimy sobie powiedzieć stare polskie przesłanie, wszystko co najlepsze dopiero przed nami.
I tak myślmy.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.